Dzień dobry, tu Karol z Plus Minus Edukacja. W tym filmie rozwiążemy sobie kilka podstawowych, prostych równań wielomianowych. Pierwsze równanie. 2x do trzeciej minus 10x kwadrat równa się 0. Mamy wielomian stopnia trzeciego. Zauważamy, że z obu tych składników można wyłączyć przed nawias 2. Jest to dzielnik zarówno dwójki, jak i dziesiątki oraz x w najniższej z występujących potęg, czyli z x kwadrat. No i w nawiasie zostaje nam x minus 5. No i to ma być równe 0. No i widzimy już z tej postaci właściwie dwa rozwiązania. Mamy tutaj do czynienia z iloczynem dwóch wyrażeń. To jest nasz pierwszy czynnik, to jest nasz drugi czynnik tego iloczynu. No i teraz, ponieważ cały iloczyn ma być zerem, no to każdy z tych czynników, jeśli będzie zerem, również to będzie rozwiązanie tego równania. Także wyrażenie 2x kwadrat zeruje się dla x równego 0. Będziemy mieli 0 do kwadratu, tak, czyli 0 i 2 razy 0 to 0. I oczywiście wtedy cały ten iloczyn będzie równy 0, a drugim rozwiązaniem jest liczba 5. 5 minus 5 to będziemy mieli też 0. Tutaj do samodzielnego rozwiązania polecam równanie minus 3x do trzeciej minus 6x kwadrat równa się 0. Drugie równanie minus x do trzeciej plus 16x równa się 0. Również zauważamy, że można wyłączyć przed nawias powtarzający się tutaj element x, a nawet najlepiej, żeby to był minus x. Wtedy w nawiasie już tutaj nie będzie minusa przy x kwadrat, no i będziemy mieli jeszcze minus 16. Wszystko się zgadza, tak minus x razy x kwadrat daje nam minus x do trzeciej, no a minus x razy minus 16 daje nam plus 16x. No ale w tym drugim nawiasie zauważamy możliwość użycia wzoru skróconego mnożenia. Ten wzór to jest a kwadrat minus b kwadrat, tutaj tym b u nas będzie czwórka, no i to jest a plus b razy a minus b. A zatem użyjemy tego wzoru. Mamy minus x, będą dwa nawiasy, w jednym mamy plus, w drugim minus.
No i tutaj po lewej będzie x, no a po prawej właśnie czwórka. Z tej postaci widzimy trzy rozwiązania tego równania. Ten czynnik się zeruje, jeśli x będzie zerem. Ten czynnik się zeruje, jeśli x będzie minus czwórką, no a ten czynnik, jeśli x będzie czwórką. Ponumerowałem x1, x2, x3. Do samodzielnego przemyślenia polecam równanie x do trzeciej minus 25x równa się 0. Trzecie równanie x do potęgi trzeciej minus 6x kwadrat dodać 9x równa się 0. Dostrzegamy możliwość wyłączenia czynnika przed nawias. Tym czynnikiem będzie x. Uzupełniamy zawartość nawiasu x kwadrat minus 6x dodać 9. Mamy równa się 0. No i tutaj, jak ktoś zauważy, to w tym nawiasie możemy przyłożyć wzór skróconego mnożenia. Będzie to a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat, co po prostu możemy zwinąć jako kwadrat różnicy a minus b. Co będzie tym a? Będzie to x. A co to będzie b? Skoro b kwadrat to dziewiątka, no to znaczy, że b to będzie trójka. A zatem będę miał tak x. No i tutaj ten właśnie kwadrat różnicy x i trójki. I widzimy tutaj dwa rozwiązania tego równania. Jak x będzie zerem, wszystko tu się wyzeruje. No i tutaj jak x będzie trójką, to również będziemy mieli 0. Do samodzielnego rozwiązania polecam równanie x do trzeciej plus 4x kwadrat plus 4x równa się 0. Czwarte równanie x do trzeciej plus x kwadrat minus 6x równa się 0. I znowu wyłączenie czynnika przed nawias robi robotę. X w nawiasie x kwadrat plus x minus 6. To tutaj nie przyłożymy żadnego wzoru skróconego mnożenia. Na pewno jednym rozwiązaniem jest 0, wynika to tutaj z tego czynnika będącego x na początku. Natomiast, żeby znaleźć pozostałe rozwiązania, możemy po prostu na przykład policzyć deltę, użyć wzorów na miejsce zerowe funkcji kwadratowej. Także liczymy delta.
B kwadrat minus 4 razy a razy c. No i mamy 1 dodać 24, ładna delta, 25, pierwiastek z delty to liczba naturalna, 5. No i możemy użyć tutaj tych znanych dobrze wzorów, aby policzyć tutaj drugie i trzecie rozwiązanie tego naszego równania. Leciało to tak, że było to minus b, czyli będzie u nas minus 1 i raz było odjąć, raz dodać pierwiastek z delty, czyli w tym przypadku piątka, i to podzielić najczęściej na 2, ale pamiętajmy, że tam jest 2a, ale u nas a jest jedynką, więc faktycznie będzie to na 2. No i mamy tak, minus 6 na 2, czyli minus 3 i tutaj 4 na 2, czyli 2. Wszystkie trzy rozwiązania 0, minus trójka, dwójka tutaj znaleźliśmy. Do samodzielnego rozwiązania będzie wielomian, będzie równanie x do trzeciej minus 3x kwadrat minus 4x równa się 0. I za moment jeszcze jedno, piąte i ostatnie równanie w tym filmie. Tutaj już wyczyszczę wszystko. No i piąte równanie x do trzeciej plus 3x kwadrat minus 2x minus 6 równa się 0. Aby rozłożyć na czynniki wielomian po lewej stronie, zastosujemy metodę grupowania wyrazów. Tutaj z pierwszej grupy możemy wyłączyć x kwadrat przed nawias. W nawiasie zostanie nam x plus 3. I zauważamy, że ten nawias jest w stanie tutaj się powtórzyć nam, jeśli połączymy to minus dwójką. Zobaczcie, tak, minus 2 razy x to będzie minus 2x, no i minus 2 razy 3 to będzie minus 6. No i teraz <laughs> wspólnym czynnikiem do wyłączenia przed nawias jest nawias. Tym nawiasem powtarzającym się jest właśnie x plus 3. Otwieramy nowy nawias, w którym wrzucamy to, co było przed nawiasami wcześniej. No i jeżeli tutaj widzimy x kwadrat, a potem minus, no to zawsze taka konstrukcja tutaj stwarza możliwość użycia już dziś raz użytego wzoru skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. To rozmnoży nam ten nawias. W jednym będziemy mieli plus, w drugim minus, x po lewej, no a co po prawej? Przypominam, że tutaj rozmawiamy o tym wzorze a kwadrat minus b kwadrat i tak dalej. Więc jeśli b kwadrat wynosi 2, no to znaczy, że b to jest pierwiastek z 2.
No i mamy tutaj x plus pierwiastek z 2, a tutaj x minus pierwiastek z 2. Po rozłożeniu wielomianu na czynniki, to już rozwiązanie równania to jest tylko kwestia wypisania, ale jakby liczb zerujących poszczególne te czynniki. No i widzimy, tutaj pierwszy nawias będzie zerem dla minus trójki, drugi nawias dla minus pierwiastka z 2 i trzeci dla pierwiastka z 2. Znaleźliśmy trzy rozwiązania tego równania. Do samodzielnej analizy polecam równanie x do trzeciej plus 2x kwadrat minus 5x minus 10 równa się 0. To wszystko już w tym filmie. Dziękuję bardzo za uwagę.